Cześć, witajcie na kanale Grzesiek Opowiada. Tym odcinkiem chciałbym zapoczątkować taką serię, w której będę prezentował tylko jeden jakiś retro przedmiot. Na początek wybrałem sobie Office'a 95 dla Windowsa 9.5 z roku 9.5. Jest to edycja na dyskietkach. W ramach samego pakietu mamy tu Worda, Excela, PowerPointa, Accessa, które są, to jest edycja Professional, mniej więcej znane. Schedule Plus, no jakiś program do harmonogramowania. I teraz co jest ciekawe w tym pakiecie, to jest kilka rzeczy. Po pierwsze jest on na dyskietkach 3,5 calowych. Tu mamy takie właśnie dyskietki. Widać, pudełko jest dosyć spore. Jest to wersja uaktualnienie. Co to oznacza? Jest to wersja przeznaczona dla użytkowników oczywiście poprzedniej wersji Office'a, ale nie tylko. Co ciekawe, Microsoft oferował to rozszerzenie dla użytkowników pakietu od Lotus, Perfect Office i tak dalej. Szczegółowa lista tych pakietów znajduje się tutaj na boku pudełka, gdzie mamy tutaj wymienione szczegółowo wszystkie możliwe, z których mogliśmy aktualizować sobie do tej wersji. Ciekawostką jest jeszcze o tutaj taki hologram trójwymiarowy, gdzie widzimy dziecko przy komputerze, na którego ekranie coś tam chyba jest. Ja widzę tu flagę Windows. O, przez moment. O, tutaj widać tą flagę. Jest to tak ledwo widoczne w tym hologramie, tutaj ta flaga po prawej stronie. I teraz tak, sam pakiet, jak odwrócimy sobie go na drugą stronę, ekran trochę wygląda jak na tablecie. Tu jest Office Binder, to jest rozszerzenie takie do łączenia różnego typu dokumentów Office'a jakby w jeden skoroszyt. Mamy też informację, co zawiera sam pakiet, jak również, co jest uważam ciekawe, wymagania techniczne, czyli procesor 386, mamy informację o 8 MB RAMu, system Windows NT 3.51 lub system Windows 95. Cały zbiór informacji na temat samego pakietu, że to jest pakiet nowej generacji, że można skupić się na zadaniu do wykonania zamiast na oprogramowaniu i w pełni wykorzystuje Windowsa 9.5. A cóż mamy w środku? Jak otworzymy pudełko, jest to wersja uaktualnienie, więc tutaj nie ma za bardzo dodatkowych książek i tak dalej. Jest tutaj jakaś dodatkowa ulotka, lista miejsc, gdzie możemy otrzymać informacje od Microsoftu, chyba, bo są jakieś przedstawicielstwa Microsoftu. Karta rejestracyjna. Pomóż sobie, będziemy pomagać Ci na każdym etapie Twojej pracy. Zarejestruj swoje oprogramowanie teraz, co pozwoli Ci maksymalnie wykorzystać tę inwestycję. No i mamy jeszcze informację o gwarancji tutaj w iluś tam językach. To możemy sobie schować tutaj do pudełka z powrotem. Co jeszcze mamy w tym pudełku? Mamy w tym pudełku no właśnie dyskietki, czyli mamy jedną paczkę dyskietek, I mamy drugą paczkę dyskietek. Jak widać, są one fabrycznie zapakowane. Sam Office już nie, dlatego nie będę ich rozpakowywał, a mam te takie same dyskietki tutaj obok. I teraz można zobaczyć po prostu, o, jest ich całkiem sporo. I jeszcze wracając do samego pudełka tego Office'a, wezmę sobie pudełeczko, to warto zwrócić uwagę na jedną rzecz, której jeszcze nie pokazałem, że samo pudełko jest dosyć duże. Normalne pudełka na oprogramowanie mają gdzieś połowę grubości tego pudła, więc jest to bardzo duże pudło, to bo jest tam też dużo tych dyskietek w środku, tak jak widać. A jest ich 34. 34 dyskietki to jednak jest trochę dyskietek. Instalowanie tego typu oprogramowania zazwyczaj musiało zająć troszeczkę czasu. Samo wkładanie tych dyskietek do napędu jest już pracą, która zajmie kilkadziesiąt sekund. Proszę. Jest to cała taka sterta dyskietek. I teraz jeśli jedna była zepsuta, no to pewnej części pakietu nie mogliśmy zainstalować. Oczywiście nie trzeba było wszystkich dyskietek, żeby instalować cały jeden produkt. Dajcie mi znać, czy takie przeglądy retro oprogramowania, jak one kiedyś wyglądało, są fajne i mają sens. Trzymajcie się. Cześć!